Swojego dziecka, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze, aby zachowując Boże przykazania, miłowało Boga i bliźniego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? A wy, drodzy chrzestni, czy jesteście gotowi pomagać rodzicom tego dziecka w wypełnianiu ich obowiązku? Michale, Janie, Kościół Boży przyjmujecie z wielką radością. W imieniu tej wspólnoty znaczę cię znakiem krzyża po mnie. Wy, rodzice i chrzestni, naznaczcie wasze dziecko znakiem Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Chwała na wysokości Bogu.
Wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała.